Ukochaną mamę, babcię, koleżankę, przyjaciółkę, sąsiadkę, parafiankę, to wierzymy, że dla niej nie jest to koniec, ale tak naprawdę jest to dopiero początek, jest to przejście do życia, które, jak mówi Pismo Święte, gdzie nie ma już ani bólu, ani łez, ani cierpienia, ale jest wieczna radość z przebywania z Bogiem wieczności. Świętej pamięci Krystyna, którą dzisiaj żegnamy, była osobą niezwykle wierną i oddaną. Oddaną Bogu, oddaną rodzinie i pracy. Przez długie lata pracowała w leżańskim PSPO-em księgowości. Można powiedzieć cicha, rzetelna, odpowiedzialna. Była w księgowości, rachunkowość. Ale najważniejszym rachunkiem, jaki prowadziła przez całe swoje tutaj ziemskie życie, to nie był ten rachunek w pracy, ale to był rachunek sumienia, który codziennie składała przed Bogiem, w którego tutaj wierzyła, do którego dążyła. Jej życie było jak dobrze prowadzona księga w księgowości, a więc wszystko miało w nim swoje miejsce, porządek, sens i czas na wszystko. Świętej pamięci Krystyna była kobietą zaradną, silną z charakterem. Jak wspominają jej synowie, już w latach 50. jeździła po Leżajsku motorem, co w tamtych czasach było czymś niezwykłym, a to jeszcze kobieta. Jak wspominał syn, motor był większy od mamy. Często ktoś jej pomagał usiąść, przytrzymać motor. To pokazuje, że była kobietą odważną, była postępowa, idąca z duchem czasu, ale zawsze z sercem skierowanym do Pana Boga.
W jej domu panowała atmosfera wiary, atmosfera miłości. To nie był dom, gdzie wiara kończyła się tylko na świątecznej czy niedzielnej Eucharystii, mszy świętej, ale to był dom, w którym krzyż wiszący na ścianie był znakiem codzienności, a więc modlitwy, pamiętania o przykazaniach Bożych, uczciwości, troski i przebaczenia, tak jak nauczył nas Chrystus. To mama prowadziła swoich synów w świat wiary, razem z ojcem, który już wcześniej zmarł. To ona zabrała dwóch synów, jak mi opowiadali, gdy byli jeszcze mali, na pielgrzymkę do Warszawy, by mogli zobaczyć Ojca Świętego Jana Pawła II. Takie chwile zostają w sercu na zawsze, w sercach najbliższych, bo dzieci uczą się wiary nie z książek, ale przede wszystkim z przykładu rodziców, a jak nie ma rodziców, to z przykładu babci, dziadka, kogoś, kto te dzieci prowadzi. Kiedy w życiu świętej pamięci Krystyny przyszła choroba, to przyjęła ją z pokorą. Nie buntowała się, ale niosła swój krzyż cierpienia choroby z ufnością i wiarą. Choć nie mogła już często wychodzić z domu, to sercem była w kościele, tam gdzie przez całe życie często przychodziła. Łączyła się duchowo poprzez oglądanie mszy świętej w telewizji, poprzez słuchanie Radia Maryja, przez codzienną łączność na modlitwie różańcowej czy apelu jasnogórskim. I ten jej pokój stał się jakby małą kaplicą, miejscem modlitwy, miejscem spotkania duchowego z Bogiem, cichej ofiary jej życia. To wielki dar, wielki dar szczególnie dla rodziny, gdy starsza osoba w domu staje się tym sercem modlitwy, niezwykle potrzebnym. W ostatnich tygodniach życia Bóg przygotowywał ją do spotkania ze sobą. W szpitalu w Leżajsku od księdza kapelana przyjęła wszystkie sakramenty, a więc ufamy, że była przygotowana na to spotkanie. I wierzymy, że gdy nadeszła ta środa, dzień maryjny, to właśnie Matka Boża wzięła swoją ukochaną córkę Krystynę za rękę i zaprowadziła ją do swojego Syna.
Ale dziś, siostry i bracia, nie zapominajmy, że każdy z nas, ja, ty, nawet najlepszy człowiek, najbardziej pobożny, pozostaje tylko człowiekiem i jest słaby i grzeszny. Po śmierci mamy sąd i albo staniemy przed Bogiem, albo jeśli mamy coś do odpokutowania, to po to jest czyściec, aby się oczyścić, bo nikt z nas nie jest doskonały, aby stanąć przed Bogiem. Dlatego dzisiaj modlimy się za duszę świętej pamięci Krystyny, jeśli tej modlitwy potrzebuje, aby Pan, który najlepiej znał jej serce, jej życie, przebaczył ludzkie słabości, przebaczył jej to, co było złego, słabego, grzesznego, ażeby jej przede wszystkim wynagrodził to wszystko, co było w jej życiu dobrem, miłością i wiarą. Umiłowani, niech ta Eucharystia, modlitwy wasze i wspólnoty będą darem miłosierdzia, który otworzy jej bramy nieba. Trwamy w szczególnym miesiącu, w miesiącu listopadzie. Kilka dni temu obchodziliśmy uroczystość Wszystkich Świętych, tych, którzy są już w niebie. Od 1 do 8 listopada możemy uzyskać odpust zupełny za duszę w czyśćcu cierpiące. A więc mamy jeszcze 3 dni, takie 8 dni raz w roku, aby zyskać ten odpust zupełny za zmarłych. To piękny czas, by z wdzięcznością pomóc tym, którzy już odeszli, a szczególnie tym, którzy byli nam tak bliscy. Niech stanie się wyrazem naszej miłości i wiary, że w Bogu nic nie ginie, nawet łza tęsknoty. Umiłowani, świętej pamięci Krystyna zostawiła po sobie zapewne wiele dobra. Zostawiła wspomnienia, zostawiła przykład wiary, uczciwej pracy, odwagi i matczynej miłości. Niech jej życie przypomina, że świętość rodzi się przede wszystkim w codzienności, w tych codziennych obowiązkach, uczciwej pracy, w modlitwie, w poszanowaniu drugiego człowieka, w trosce o drugiego człowieka, w przyjęciu cierpienia z wiarą.
Drodzy synowie Macieju, Piotrze, drodzy wnukowie, droga rodzino, drodzy siostry i bracia pogrążeni w żałobie. Dzisiaj żegnacie osobę, która była dla was wszystkim, która była dla was sercem domu. Mamę, babcię, koleżankę, sąsiadkę, parafiankę, która zawsze myślała o innych bardziej niż o sobie. Nie trzeba wielu słów, by opisać, kim była. Wystarczy spojrzeć na was, na waszą jedność, troskę, obecność. To właśnie jest przykład, jak was ukształtowała. Była kobietą mocną, a zarazem ciepłą. Potrafiła wymagać, ale jeszcze bardziej potrafiła kochać. I choć dzisiaj trudno zapewne pogodzić się z jej odejściem, to pamiętajcie, że nie zostawiła was. Ona tylko zmieniła swoje miejsce, bo jak czytamy w prefacji mszalnej, życie Twoich wiernych, o Panie, zmienia się, ale się nie kończy. Ona już jest tam, u Boga, w którego tutaj na ziemi wierzyła. Już nie musi wierzyć, bo ona już zobaczyła, a my nadal wierzymy i ufamy, że kiedyś się tam spotkamy z Bogiem wieczności. Teraz z nieba dalej się i za was będzie modliła, tak jak tutaj na ziemi modliła się każdego dnia. Niech świadomość, że jest już blisko Boga, przynosi wam pokój serca. Niech jej modlitwy wspierają was w codziennym życiu, w decyzjach, chwilach trudnych, które życie nie oszczędza. Bo miłość zawsze jest silniejsza niż śmierć, a więzi zbudowane na Bogu trwają na wieki. Dzisiaj więc nie mówimy Ci, Krystyno, żegnaj, ale mówimy do zobaczenia w domu Ojca, gdzie, jak wierzymy, spotkamy się kiedyś z Tobą na wieki. Amen. Całe życie pracowała i cierpiała z Chrystusem, służyła swojej rodzinie i bliźnim, którzy potrzebowali pomocy. Wiemy, że dobre czyny idą za nią przed tron Boży. Dlatego z ufnością polecajmy ją miłosierdziu Bożemu w cichej modlitwie. Wszechmogący Bóg odrodził Cię z wody i Ducha Świętego na życie wieczne, niech zatem dopełni dzieła, które rozpoczął na Chrzcie Świętym.
Twoje ciało było świątynią Ducha Świętego, niech Bóg przyjmie Cię do swojej chwały. Tobie, Boże, polecamy naszą siostrę Krystynę i prosimy Cię, Ojcze, pełen miłosierdzia, odpuść jej grzechy, które popełniła z ludzkiej ułomności, aby umarła dla świata, żyła dla Ciebie, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlmy się. Miłosierny Ojcze i Boże wszelkiej pociechy, Ty nas ogarniasz wieczną miłością i ciemności śmierci przemieniasz w jutrzenkę życia. Wejrzyj na Twoich wiernych pogrążonych w żałobie. Twój Syn, a nasz Pan, zwyciężył naszą śmierć i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Prosimy Cię, daj nam tak dążyć do Niego, abyśmy po doczesnym życiu połączyli się kiedyś z naszymi braćmi tam, gdzie otrzesz wszelkie łzy z naszych oczu. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Niech aniołowie zawiodą cię do raju, a gdy tam przybędziesz, niech przyjmą cię męczennicy i wprowadzą cię do krainy życia wiecznego. W krainie życia będę widział Boga. W krainie życia będę widział Boga. I Pana mówię usłyszę, Głos mego błagania, głos Twój ku mnie wsłuchał, niech wołałem. W dolinie życia będę widział Boga. Ofiarę śmierci, ofiarę pełną chwali, Boga błogosławił ducha, Pan
Drogą.